Hejka kochani, witamy Was bardzo serdecznie na kanale MammyDoriska. Dzisiaj haul zakupowy.
Mamy dużo rzeczy, co?
Czy mamy słodycze?
Mamy słodycze, mamy różne. Co to jest? Co mamunia powiedziała?
Dżemik.
Dżemik. No prawie, to są powidła. Dużo, dużo, dużo słodkości i bardzo fajnych rzeczy. Także łapki do góry i zaczynamy!
Zaczynamy. <laughs>
Przyszło nam zamówienie, jak widzieliście, mega paczka ze sklepu Pole na Stole. I zobaczcie, tutaj mamy taką...
Ja już sprzątałam wszystko.
Sprzątałaś? Jakie pracuś jesteś, prawda, z rana?
No.
No, Lileczko, to jest mega, mega pracuś. Proszę bardzo, tak wygląda.
Bo się dobrze wysmałam.
No, <laughs> wyspałaś, to masz moc. E, siateczka, taka śliczna siateczka ze sklepu.
Piękna jest.
Piękna jest, prawda? Będziemy mieć, e, będziemy mieć na zakupy.
Hmm, piękna.
No, super. Dobra, pierwszą rzecz. Lili, proszę, pokaż, co tutaj jest.
To jest dżemik.
Dżemik. Ale to są tak naprawdę powidła z Węgierek. Gryszczeniowka. Gryszczeniówka. Gryszczeniówka, tak, powidła z Węgierek, ze śliwek. Mm-hmm.
Śliwki.
Śliwki, a lubisz śliwki?
Tak.
Naturalne. Także to jest pierwsza rzecz. Tutaj mamy herbatkę. Herbatka jaśminowa Erklej.
Herbatka.
Bardzo lubię takie herbatki. O, w tą stronę.
Ja też.
Też lubisz herbatki? Lili to wszystkie pije herbatki i czystek też, tak?
Tak.
Wszystko?
Tak.
Tak, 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 wszystko, wszystko. Okej, czyli taka herbatka to jest kolejna rzecz. Teraz może Lileczka, ty trzymaj. Co to jest?
Hmm, co to jest?
Co to myślisz jest? Podpowiedzieć?
No.
To jest herbatka. Herbatka zielona ekspresowa.
Herbatka. No, tak, herbatka.
Tak. I zaraz Wam powiem. Herbata zielona ekspresowa, wysokogatunkowa z wietnamskiej prowincji Thai, jakaś tam dziwna nazwa. No i tak, w saszetkach, pięćdziesiąt saszetek, dwie trzy minuty zaparzenia. Taka, proszę bardzo, herbatka zielona.
A takie dwie herbatki.
Dwie herbatki mamy, no dalej. Zobacz, co to jest?
A, ale ona jak ładnie pachnie.
Pachnie ładnie herbatka?
No.
Czekaj.
Tak, trochę pachnie. Okej, tutaj wzięłam prażoną ciecierzycę. Widzisz, Leczka? Zobacz, prażona ciecierzyca. Będziemy miały na przykład do zupki. A co to myślisz jest?
Hmm. My, myślę, że to też jest herbatka.
Bardzo dobrze, bo to jest herbatka, tylko tym razem herbata czarna, ekspresowa. Taka herbatka. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Dalej. O, możesz ty zobaczyć, co tutaj jest.
Cukierki.
<laughs> A jakie cukierki?
To są chyba jakieś gumy.
Nie, to są cukierki. A kto tutaj jest?
Krowa.
A jak krowa, to są krówki.
Krówki.
No, to są krówki. Proszę bardzo. Dziś będzie trochę słodkości w zamówieniu. I tutaj mamunia wzięła krówki dla mamuni, dla dziewczynek, dla tatunia, dla każdego, wiesz?
Mm.
Jeszcze Lili nie jadła chyba krówki. Są takie ciągnące się cukierki. Spróbujesz, może ci zasmakuje.
O tada!
Robimy. Tada! Lili robi wieżę. Super. Kolejna rzecz. Chcesz zobaczyć? Tutaj jest e, mieszanka witalna, mielone siemię lniane.
A co to, to są oczywiście słodkości?
To, to nie są akurat słodkości, ale bardzo zdrowe rzeczy. Mielone siemię lniane, jagody goi, chipsy kokosowe, łuskane ziarno sezamu. Taką mieszankę mamunia sobie zamówiła i nie tylko sobie, bo dziewczynkom na śniadanie do jogurtu naturalnego, do płatków mamunia może dodać, wiesz? Będzie Wam na pewno smakowało. Dziewczynom wszystko smakuje. Tak, Lili?
Tak.
Masz coś, czego nie lubisz jeść?
Czy tylko jednej rzeczy.
Nie.
Mus, muszynianki i orzeszków.
Nie lubisz?
Nie.
Mm. A mamunia co lubi orzeszki?
I muszyniankę też.
<laughs> Dokładnie. Dobra. Kolejna rzecz. Co to są, Lileczka? Mamunia już to ma, czy nie ma?
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
A nie jadłaś tego?
Nie.
Jadłaś, kocie. Wiesz, co to są?
Nie.
To są daktyle. Daktyle bez pestek. Takie małe opakowanie zamówiłam. I z tego robimy kulki.
Łatwo.
Dokładnie, z tego robimy kulki mocy. Wiesz, co to są?
Nie.
A chcesz wiedzieć? Tak. <laughs> To są konfitury jagodowe z żubrówką. Takie numery, więc będziemy próbować. Dużo mamy właśnie takich słoiczków, bo moje dziewczyny bardzo lubią naleśniki. Naleśniki z dżemem. Z czym lubisz jeszcze naleśniki?
Z dżemem, z serem, z czekoladą.
Dokładnie. Więc tutaj są konfitury jagodowe z żubrówką. Bardzo ciekawa jestem tego smaku. Następne tutaj jest opakowanie. Zobacz, co tu jest. Takie suszone różne rzeczy, widzisz? I to, to jest zielona herbata z jabłkiem i pąkami sosny. Tak wygląda, zobaczcie, no przepięknie się prezentuje. Myślę, że fajnie będzie również pachnieć i bardzo fajny słoik. Nie czuć tak bardzo, ale troszeczkę czuć. Ładnie pachnie.
No nie? Moje <laughs> takie kuleczki tutaj są zabezpieczające i Leczka wszędzie ich wyszukuje. E, moje dziewczyny również piją zieloną herbatę, ale jeżeli dziennie, wiecie, i wodę, i herbatę, i czystek, dużo tego, bardzo dużo tego jest. Najwięcej piją wody i staram się, aby dziennie piły szklankę czystku, ale takie herbatki em, zielone, właśnie sypane, liściaste bardzo również lubią, tylko muszę im zaparzyć w osobnym, w zaparzaczu, bo wiecie, z tymi syfkami, żeby, jak to one mówią, w kubeczku to nie za bardzo wypiją i mówią, a coś mam w buzi, coś tam im nie lata, ale ogólnie e, zielone herbaty również piją.
Tak.
Tutaj mamy zapakowane.
O!
Widzisz następne kulki. E, przyszykowałam nożyczki, więc ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach.
O, ro, ro, robię, robię nowe kulki mocy, zobaczycie, jak smakują.
Dobra. I tutaj jest tak, naturalnie zakręcony, em, słodzony syropem z agawy, handmade, y, truskawka z wanilią.
Nie możesz się doczekać.
Oj, to też bym zjadła. Naprawdę bym zjadła. Skład: truskawki, sok jabłkowy, ekologiczny syrop z agawy, sok z cytryny, substancja żelująca, pektyna naturalna, naturalna wanilia. Więc taki to jest chyba dżem, nie jest napisany, ale o, jak to zobacz, widzisz, Lili? Zobacz tutaj, co się dzieje. Widzisz, jak się rusza? Patrz. Widzisz?
Hmm?
Truskawkowy dżem ze śliwek, węgierek i truskawkowy. To są moje ulubione dżemy. Lileczka, patrz, co ja tutaj wzięłam. Z Polisol, produkt naturalny ze skiełkowanego ziarna. Polisol jest naturalnym źródłem witamin i minerałów. W zdrowie dla mam przeważa ekstrakt słodkowy jęczmienny, bez dodatku cukru, sto procent wegetarian. Córkowa coś tu kombinuje. Następny, kochani, dżemik. Otwieram. Ciach, ciach, ciach.
Ja o dwie buźki.
Mhm. Zobacz, jaki dżem. Patrz, jaka ładna kokardka. I masz swoje kuleczki, proszę bardzo. Porzeczka z miętą. Taki kolejny. Słodzony syrop z agawy. Jejku, wiecie co?
Pokaż.
No pięknie wyglądają te słoiczki. Mam nadzieję, że również e, dobrze smakują.
Muszę tylko wsadzić do lodówki
Do lodówki. A co musisz wsadzić do lodówki?
te kulki.
A, bo Lili robi, <laughs> robi kulki mocy, tak? Mhm. Kolejny, proszę, słoiczek. Jest to dżem z czarnej porzeczki. Zamówiłam nam taki malutki słoiczek. No, lecimy dalej, kocie.
Mam niestety troszeczkę, troszeczkę kuleczki.
Mhm.
Taki tylko malutki kawałeczek.
Lili mi daje styropian do jedzenia, bo to jest styropian, wiesz, koteczku? Niam, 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 niam. Kolejna zielona herbata.
Mam kulki.
Jest to zielona herbata z miętą i czarną porzeczką. I słuchajcie, takiej nigdy nie piłam. I tak samo...
Oj,
No. <laughs> I tak samo tej z jabłkiem i z pąkami sosny. Nigdy nie piłam, więc e, trzeba spróbować. Kolejny polisol to wzięłam produkt naturalny ze skiełkowanego ziarna i ten jest z żurawiną i również em, naturalne źródło witamin, minerałów, żurawina jest silnym przeciwutleniaczem, bez dodatku cukru.
do lodu.
Jedna łyżeczka trzydzieści minut przed posiłkiem dla dorosłych, jedna łyżeczka trzydzieści minut przed posiłkiem dla dzieci od trzeciego roku życia. Żurawina, jak wiecie, dobrze wpływa, szczególnie dla kobiet, kiedy mamy problemy z pęcherzem moczowym. No i taki polisol będziemy również testować i damy Wam, kochani, znać. Tak?
Tak.
Jak się po nim czujemy, jak smakuje i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Okej, kocie?
Okej, robię kulki moc.
A Ty lubisz żurawinkę, Lili, jeść?
No.
I taką suszoną?
Tak.
A Mija lubi? <laughs> Wy lubicie takie suszone owoce, prawda? No.
No, robię kulki moc.
A Lili z tymi kulkami mocy. Zasiadła tutaj, a w ogóle Lili, powiedz, na czym Ty siedzisz?
No, no jak to siedzę na krześle i, i na stepie i na poduszce.
No. I na krześle jest step, a na stepie jest?
Poduszka.
Żeby była Lili tak równo ze mną, dokładnie tak siedzi, tak? No. Takie numery.
Bo, bo tak się ruszałam, ruszałam, ruszałam.
Tak, ruszała, bo mieliśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć poduszek, ale się strasznie ruszała, ruszała i wymyśliłam, żeby usiadła sobie na stepie, na krześle i na poduszce jednej. I wtedy jest okej, tak? <laughs> No. Dobra, dalej mam oleje kokosowe, nierafinowany olej kokosowy i tutaj mam olej kokosowy bezzapachowy. Dwa takie oleje kokosowe. Kolejny polisol jest dla tatusia męska siła. Składa się on z kukurydzy, pszenicy, owsianki. Słód naturalny, zawiera trzynaście witamin. Uuu. Coś dla tatunia również mamy. <laughs> Borówka leśna.
Tak, taki dżem.
Będziemy próbować.
No.
Dużo tych dżemów, naprawdę dużo dżemów, ale bardzo dużo dżemów nam idzie. Zazwyczaj robi nam je dziadek albo babcia. I się pokończyły, więc teraz mamy znowu zapasy.
Tak. Bardzo jestem ciekawa, jak on smakuje.
<laughs> Dobra, otworzymy zaraz lileczka i łyżeczką sobie potestujemy, dobra?
No.
Dobra. Masło bananowe. Nigdy nie jadłam masła bananowego. Jestem bardzo ciekawa smaku, a ty? Też, kocie? Mój ty, kochany, do deserów, naleśników i pieczywa. A tutaj, kochani, wzięłam coś, Bardzo dobrego na przeziębienie. Ja uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Jest to imbir, imbir w syropie z cukru trzcinowego. Także tak tutaj się prezentuje taki malutki słoiczek. Polecany jako dodatek do herbaty i deserów. A wiesz, co tutaj jest?
Nie.
Zaraz Ci powiem. Jest to grejpfrut z imbirem. Tutaj z Agnes Wu. Proszę bardzo, możesz sobie trzymać, kocie. Jest. Mamunia przeczyta, bo nie wie nawet. Proszę, trzymaj. Jest to grejpfrut z imbirem. Podawać na zimno, poczekaj, do pieczywa, białego sera lub na ciepło do drobiu. Coś takiego wzięłam. Również będziemy próbować. <laughs> Lileczka otworzyła to pudełeczko. I co jest w tym pudełeczku, kochanie, powiedz?
Mm, to są batony i inne rzeczy.
Okej, to co, zaczynamy Twoje pudełeczko? Ja Ci tu będę podawać, proszę bardzo.
Tak. To jest pierwszy baton jaki?
Dobra kaloria, e, kakao i orzech.
O, to też takie same.
Takie same, zgadza się. Odkładamy. Teraz tak, następny. Mhm.
Taki dwa.
Dwa. Teraz powiem Ci tak, ten to jest urwis jabłkowy, sto procent e, naturalny. A ten drugi, pokaż, wiesz jaki to jest? To jest urwis bananowy. Tutaj są słodkości dla dziewczyn.
Mm.
Mhm.
Weźmiemy dwa, ups. Banan to może tutaj położę.
Mhm. A to pokaż tego.
O, nie wiem, co to jest.
Taki. Ty wiesz, z czego to jest, kochanie?
Nie.
To jest baton energetyczny plus superfoods turmeric. E, sto procent naturalny. No, taki słoneczny batonik. Proszę bardzo.
Słoneczny?
No, tutaj zobacz, też jest słoneczny. Banan z ziarnami chia. Następny, wiesz co to jest za baton?
No.
Petarda, baton sportowy.
I ostatni.
Ostatni tutaj taki baton. Jest to baton z energią sto procent naturalnych składników. Aloha! Aloha! Okej, dalej.
Tada!
Tadam, tadam! To jest czekolada biała z pistacjami i solą.
Pięknie.
Solą, solą. Proszę bardzo, następne.
Ale dużo rzeczy już pokazaliśmy.
Dużo, prawda? Dużo zamówienie. A tutaj mam biosezamki z Amarantusa. Pokaż dalej. Tutaj takie, zobacz, owocowe. Buri berry. Jak fajne. Patrz, widzisz, czujesz? To jest takie żelowe.
A to są, a to są te słodkości?
No.
A może dzisiaj zamówię sobie?
<laughs> Lili, może sobie zjesz? Dobra. E, jabłko truskawka, sto procent bio. Proszę bardzo. O, się cieszę, już sobie tutaj Schowała kocurkowa. O, kolejny urwa, urwis bananowy. Proszę. I jeszcze raz urwis jabłkowy, także po dwa. I tutaj również słoneczny jest Super Greens, chlorella i spirula. Taki batonik, bardzo, bardzo zielony. Tutaj zobacz, kocie, co to jest. Proszę bardzo, zobacz. Widzisz, jakie czekolady?
Mm.
Pokażmy widzom, patrzcie, takie czekolady. Miam, miam, miam. Czekolada moja, gorzka, bez dodatku cukru, kakao z wiśniami i ziarnem kakaowca.
Niam, niam, niam. A moja taka.
Słodzona ksylitolem, a Lileczki jest czekolada gorzka bez dodatku, bez dodatku cukru, siedemdziesiąt dwa procent kakao z truskawkami, brzoskwinią yy, i wiśniami, słodzona ksylitolem. Także takie dwie słodkości na deser. Fajne.
Nie?
<laughs> Będziemy mieć. <laughs> To jest szalona. Tutaj mam tak, banany suszone z surowym kakao. Proszę bardzo, taką nowość wzięłam. Zobacz, jak to wygląda. Widzisz? To są banany, tylko ususzone. Tu są suszone banany z również z surowym kakao. Proszę bardzo. I wzięłam dwa opakowania amarantuski kokosowe. Dwa opakowania takich ciasteczek. Dobra kaloria mamy. Ciacha. I tutaj banany w czekoladzie siedemdziesiąt procent. Tu jest z koka. Tutaj są banany w czekoladzie, oblewane czekoladą z nieprażonych ziaren kakaowca i figi w czekoladzie, oblewane się to samo e, czekoladą z nieprażonych ziaren kakaowca, czyli figi i banany. Niam, niam, niam. Oj, to też dziewczynom będzie smakować. Oj, tyle mają przekąsek, że ho, ho, ho. A teraz, kochani, mam również słoiczki, ale troszeczkę inne. Tutaj mam syrop imbirowy. I jak jest taka pogoda, będziemy go pić. Dziewczynom może nie smakować, także syrop, e, imbirowy, bardzo dobry na taki okres właśnie zimowy, jesienny, wiosenny, gdzie jest taka chlapa, em, i człowiek się szybko przeziębia. Także taki. Może tobie też smakować, Lileczka, wiesz? Też taka wybredna nie jesteś, ale Mija troszkę jest wybredna, prawda?
No. No i, i może jej nie smakować.
Jej może nie smakować, ale tobie może. Spróbujemy, zobaczymy. Damy Wam znać, jak smakuje.
Okej, a to są soczki.
A tu są takie soczki z ziarnami chia. Płynna przekąska z nasionami chia i sokami zagęszczonymi. Sok z jabłek, ananasa, nasiona chia, wyciąg z jabłka, e, cytryna, wyciąg z mięty. To jest ten sok naturalny sto procent. Następny to jest taki shake, e, Coco Pineapple Turmeric, czyli moc kurkumy, nasion chia, jabłko, omega trzy, taki kolejny shake, soczek.
Cięższy.
Ale Wam to będzie smakować i one, ten jest sto procent wegan. I tutaj znowu, patrzcie, jaki fajny. Zobacz, kocie, widzisz? Jakie fajne ziarenka są w środku? Zobacz sobie.
Fajne, prawda? Możesz sobie zobaczyć ten. Ten jest jeszcze ciemniejszy, a ja przeczytam, co tutaj jest. Ten jest sto procent również naturalny, Raspberry Passion, czyli z malinami. O, ale fajnie wygląda. Wiecie co? Fajne te buteleczki nawet tak do dekoracji sobie zostawić. Ten, kochani, jest z granatem i z wyciągiem z kwiatów hibiskusa. Zobaczcie, super wygląda, prawda?
I, i tutaj będzie położone.
No. Tutaj będzie położone. Ile mamy tu, kochanie, tych rzeczy?
Bardzo dużo.
Zdecydowanie taka siatka jedna nie wystarczy. Przydałoby się nawet, myślę, że ze trzy takie siateczki.
To by było całe nasze zamówienie.
Dokładnie. Ale myślimy też zawsze o Was i mamy dla Was konkurs. Co musicie zrobić i co jest do wygrania? Do wygrania są dwa bony w wysokości pięćdziesiąt złotych. I ten konkurs będzie taki troszeczkę twórczy, bo musicie wymyślić wierszyk. Wierszyk, kochanie. Ma się znaleźć tam hasło DORISKA w tym wierszyku oraz POLE NA STOLE. Jest Was naprawdę bardzo duża ilość osób i często piszecie wierszyki, więc myślę, że nie będziecie mieć z tym problemu. Mamy również, kochani, dla Was na hasło DORISKA na polu dziesięcioprocentowy rabat na zakupy w sklepie POLE NA STOLE.
Trzymajcie się cieplutko, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Mua. Pa!
Chcesz coś zjeść?
No.
To?
Tak.
<laughs> Ty taki pracuś jesteś, to ci dam. No daj, otworzymy. I co to jest? Burberry. Okej, owocowa przekąska. Spróbujemy? Dasz znać, jak smakuje?
No.
Dobra.
Zobaczę.
Patrz! O! To są takie płatki.
O.
Widzisz?
A mogę spróbować?
No pewnie, proszę bardzo.
Powiem wam, że są pyszne.
Pyszne są.
Mm.
A mogę ja spróbować kawałek?
Mhm.
Są takie płatki, o.
Chcesz sobie jednego?
No. Jak suszone owoce, prawda? Truskawki dużo czuję.
Ja też.
Mm?
Mm?
Mm. Super pomysł na przekąskę. Szczególnie dla dzieci. Bardzo fajne. Szkoda, że tylko jedne zamówiłyśmy. Dobra. Ja już ci zostawiam, nie będę ci zjadać. Bo jeszcze dużo tych rzeczy mamy do zjedzenia. Mniam. Ale słodkości mega super.